Chrystus, zapraszam Was na wspólną modlitwę na koronce do Bożego Miłosierdzia. Modlimy się za dusze w czyśćcu cierpiące, za konających dla nas o dobrą śmierć. Za to z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy. Dzisiaj, moi drodzy, pozdrawiam Was bardzo serdecznie z miejsca, gdzie można powiedzieć YouTube się zaczął, z kaplicy, gdzie razem z nami jest Jezus Chrystus, z kaplicy w Ży- nie w Żywcu, ale w Rybniku. W kaplicy w Rybniku, gdzie tutaj można powiedzieć rozpoczęła się moja przygoda z YouTube'em. Chwileczkę poczekajcie. Modlimy się za dusze cierpiące, zakonających dla nas o dobrą śmierć, za tego z nas, kto najbardziej potrzebuje modlitwy. W intencji Ojca Świętego Franciszka. Moi drodzy, dwadzieścia procent baterii zostało, więc musimy dość szybko naszą koronkę pomodlić się. Gdybyście mogli udostępnić, gdybyście mogli wesprzeć ten kanał, to bardzo Was proszę o uzdrowienie dla Pani Ewy Mentel w intencjach, które wypisujecie, które nosicie w sercu. Módlmy się wspólnie w intencji Ojca Olgierda o Boże błogosławieństwo z okazji jego imienin zakonnych. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Moi drodzy, kciuk do góry, bardzo Was proszę, udostępniamy modlitwę, napiszcie przez hashtag skąd jesteście i gdybyście mogli wesprzeć, to tutaj ofiara, składka, możecie wrzucić jakieś serduszko, jeden, dwa, trzy, pięć, dziesięć złotych. Modlimy się oczywiście też o dar nieba dla księdza Piotra Pawlukiewicza.
I za moją parafię w Koszarawie Bystrej. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Moi drodzy, gdyby zabrakło mi baterii i bym przerwał w trakcie, to bardzo proszę samym dokończyć. Trzecia dziesiątka. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Czwarta dziesiątka koronki do Bożego Miłosierdzia o nietypowej porze w naszych intencjach. Udostępnijcie koronkę, dajcie kciuk do góry. Dziękuję. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ostatnią piątą dziesiątkę ofiarujmy w intencjach naszych. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, <clears throat> na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któreż wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któreś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Nie rozumiem, co pani Wiesia napisała, że ktoś się pode mnie podszywa. Proszę napisać więcej szczegółów. <clears throat> Moi drodzy, za naszą Ojczyznę Polskę, pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Przez wstawiennictwo świętego Michała Archanioła módlmy się. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Bóg zapłać. Jeśli możecie i chcecie, kciuk do góry. Jeśli możecie i chcecie, hashtag skąd jesteście. Jeśli możecie i chcecie, podziękujcie, zakładka podziękuj mniej więcej tu, jako ofiara, jako datek na rozwój tego kanału. Bardzo dziękuję. Dzisiaj ze studia obwoźnego, że tak powiem, mobilnego z Rybnika, gdzie jestem w naszym klasztorze w Rybniku. Będę nocował. Jutro już powinienem być w naszym klasztorze w Koszarawie Bystrej. Bardzo Wam wszystkim dziękuję. Dobrze, że jesteście. Cieszę się, że jesteście.
I trzymajcie się Jezusa Chrystusa. E, Możecie kogoś pozdrowić. Jeszcze telefon nie padł, więc możemy zrobić. E, Dzięki Świdnica Śląska, Województwo Dolnośląskie, Anna Stanoch, dzięki. Pozdrawiam, dzięki wielkie, pozdrawiam Głogów Małopolski, Łukasz, dzięki za pozdrowienia. Wszystkim Wam dziękuję za obecność. Ja dzisiaj szybciej troszkę, bo uciekam do ojca Olgierda, a gdybyście mogli jeszcze raz, to subskrybujcie, podajcie dalej i wesprzyjcie kanał jakąkolwiek ofiarą, datkiem, za co bardzo, bardzo Wam dziękuję. Z Bogiem, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.